Powstaje 2022 rok, to jest ten moment, kiedy cały czas wszystkie dokumenty podpisywane są. Wczoraj spotkanie pana premiera Henryka Kowalczyka z panem premierem Sasinem, jest zielone światło. Natomiast ważne jest to, by holding nie był tylko i wyłącznie podmiotem, który ma fundusze. On te fundusze musi włożyć w rynek. Propozycja jest taka, by holding partycypował w inwestycjach, które mają doprowadzić do bezpieczeństwa żywnościowego, rozwoju targowisk, rozwoju lokalnego przetwórstwa. Holding ma być wsparciem, ma być też inwestorem w tych podmiotach, a jednocześnie często upadłe spółki przejmować i przejmuje je. Poprzez to będzie budowa takiego nowego podmiotu, który będzie graczem na rynku. W sytuacji nawozów, jeżeli holding będzie dysponował finansami, tak jak mówię, i dzisiaj mamy trudną sytuację na rynku nawozowym i widzieliśmy zwyżkę cen. Holding będzie wtedy mógł kupić te nawozy, a potem oczywiście regulując rynek w pewien sposób, aby był rynek antymonopolowy, żeby nie było sytuacji, w której przedsiębiorcy, pośrednicy w jakiś sposób chcieliby tylko i wyłącznie zarobić. Tutaj mamy, tak jak w przypadku Elewaru, jeżeli Elewar wychodzi z ceną, jest to państwowa spółka, to wtedy prywatni przedsiębiorcy również widzą, jaka jest cena na rynku. Musi być tutaj antymonopol w tym zakresie, dzięki temu będziemy mogli skupić te nawozy i będziemy mogli sprzedać je po cenach, które będą znośne dla rolnika, które będą atrakcyjne. Będziemy mogli, drodzy Państwo, po prostu reagować na rynek. To nie jest tak, że mamy 85. rok, czy wcześniej gospodarka centralnie sterowana i ktoś przyjeżdża, doradza rolnikowi, co on ma robić. Dzisiaj jest wolny rynek, ale nie tylko w Polsce, ale również w całej Unii Europejskiej. Jednocześnie sami nie możemy nałożyć embarga na Rosję, musi nałożyć je cała Unia Europejska, więc jesteśmy w pewien sposób związani. O tym mówię. Natomiast holding ma być pewnego rodzaju narzędziem do stabilizacji rynku, do pomocy rolnikom w tych trudnych sytuacjach i pomocy przetwórcom. To ma być pewnego rodzaju stabilizator, który będzie miał zasoby finansowe, by również inwestować w spółki, by zrobić, dokapitalizować je, a jednocześnie wskrzeszać te wielkie marki, które mają problemy finansowe.